Maj jest miesiącem środka wiosny. Świat budzi się do życia, kwitną drzewa, owady bzykają. Wielu uważa, że maj jest najpiękniejszym miesiącem w roku. Choć widoki za oknem przeczyły tym tezom i zamiast budzić się, wzdychając mocniej nakrywaliśmy się kocykiem, twórcy naszej ulubionej gry nie przysnęli i dali nam co najmniej dwie garści nowości. Mam na imię Krzysztof i już śpieszę z informacjami. Czwarty wideodziennik The West, czas zacząć. Już na starcie przyznam wam się do czegoś. 8 maja miała miejsce aktualizacja wprowadzająca m.in. możliwość sprzedaży ostatnich loteryjnych przedmiotów. Akurat w ciągu tych kilku dni sprawdzałem, gdzie chowa się słońce, nie mogłem posiedzieć dłużej przy komputerze. Gdy już usiadłem, choć nie jestem drogowcem, dałem się mocno zaskoczyć. Jednak to nie zima, a popularność nowych zestawów tak mnie zaskoczyła. Dodający dużo dowodzenia zestaw Pata Garretta zaczyna robić fortową furorę. Zawadiaka ułożony pod dowodzenie wraz z ulepszonym patem i jednostrzałowcem ma szansę na główną rolę w trzeciej części Killera. Z tego co zobaczyłem, Hardin i Cassidy to marzenie i must have gracza lubiącego pojedynki. Śpieszcie się z zakupami, ponieważ ciuszki te bez ulepszenia nie robią na nikim wrażenia, a będzie je coraz trudniej dostać. Gdy czytam te słowa, na Huronie trzeba szukać Garretta pod ladą. Targ świeci pustkami. Maj to również miesiąc, gdy świętujemy urodziny naszej gry. Wszystkiego najlepszego, The West! To już 9 wspólnych wiosen. Z tej okazji mieliśmy możliwość zaliczenia krótkiej serii zadań i przypomnienia sobie, jak duże zmiany zaszły w grze przez te wszystkie lata. Aktualizacja wprowadziła również linię zadań Ważny mecz amerykańskiego futbolu. Do tego przez krótki okres w sklepie Union Pacific mogliśmy zaopatrzyć się w zestaw amerykańskiego futbolisty. Unikalna, kolekcjonerska sprawa, niestety nie dla każdego, ale to jest wpisane w słowo unikat. Podejrzewam, że ostatnia nowość w owej aktualizacji również zaskoczyła niejednego z Was, drodzy widzowie. Wprowadzono nowe, kolekcjonerskie przedmioty. Można je znaleźć w pracach, w zadaniach i w sklepie Union Pacific. Nie wszystkie będą dostępne od razu. Część przedmiotów pojawi się troszkę później. Prócz tego, że są śliczne, rzadkie, mają bonusy, to dodatkowo dzięki zebraniu ich wszystkich otrzymacie odpowiednie osiągnięcie. Zapewne, jak ja, bardzo chcecie je mieć. Podpowiem wam, skupcie się na środkowych pracach. Postać ubierzcie jak lubicie, pracujcie całodobowo. Uzbrójcie się w cierpliwość, a będzie wam wynagrodzone. <laughs> Może powiedziałem za dużo, ale to nagroda i przywilej naszych widzów. 6 maja został ogłoszony event fortowy – Wojna secesyjna. Wydarzenie odbędzie się na świecie Gonzales i zapowiada się świetnie. Pozwolę sobie przytoczyć część zapowiedzi Lenki. Rozbrzmiewają strzały armat, w powietrzu czuć dym prochu strzelniczego. Kolumny ludzi maszerują ku sobie, by zewrzeć się w bratobójczej walce na śmierć i życie. Legiony Unii pod dowództwem generała Ulyssesa Granta mierzą się z żołnierzami Roberta Edwarda Lee w walce, która zakończy się zniszczeniem marzeń jednej ze stron.
Czy zwycięży przemysłowa północ, marząca o połączeniu całego kraju pod silną ręką prezydenta Abrahama Lincolna, pragnącego zniesienia niewolnictwa, czy też niewolnicze południe pod sterami Jeffersona Davisa czerpiące ogromne zyski z niewolniczej pracy czarnoskórych na plantacjach bawełny. Uczestnicy otrzymają jednakowy poziom postaci, ekwipunek, liczbę cech i umiejętności. Wszyscy rozpoczną z takimi samymi szansami. Dalsze losy spoczną w rękach graczy. Ten event fortowy dodatkowo będzie zawierał w sobie zadania dotyczące innych elementów gry. Gracze zostaną losowo podzieleni na dwie drużyny, które będą walczyły między sobą, zdobywając punkty. Wygra drużyna, która zdobędzie najwięcej punktów podczas całego eventu. Pomiędzy bitwami będą do wykonania różne zadania, za które uczestnicy otrzymają nagrody pomagające wygrać kolejną bitwę. Każda drużyna znajdzie się pod opieką jednego generała oraz kilku Indian. To oni będą przydzielali zadania i rozdawali nagrody. Rozgrywka rozpoczyna się 22 maja, a zapisy, <laughs> cóż, gdy to oglądacie, najprawdopodobniej już się zakończyły. Jeśli nie zdążyliście, ja będę śledził losy obu ścierających się armii i w kolejnym dzienniku usłyszycie relacje prosto z pola bitwy. Oj tak, oj tak, wszyscy czekamy na start nowego świata gry. Spokojnie, zdążycie się przygotować, a naszym zadaniem jest wspomóc was w nierównej walce, z czasem, z własnymi ograniczeniami i z konkurencją. Oto kilka porad, które być może pozwolą wam na starcie wyjść przed szereg innych graczy. Osobiście zamierzam rozdać cechy w siłę, a umiejętności w budowanie. W ten sposób można odblokować prace dające duże ilości doświadczenia, np. rozkładanie torów, stawianie masztów telegraficznych czy budowę stacji kolejowej. Postać budowana pod siłę będzie miała dużo punktów życia, odporności łagodzącej obrażenia w pojedynkach, będzie mogła budować miasto i fort. Po dokupieniu ekwipunku pojedynkowego można spokojnie obijać innych graczy ubranych w graty znalezione w polu. Z pewnością będą mieli mniej rozdanych cech niż nasza wypasiona postać. Duża ilość punktów życia pozwoli nam wejść na każdą bitwę fortową, a jeśli zostaniemy przy budowaniu, będziemy mogli do końca gry stawiać kościół na poziom 666. Chyba jedynym minusem jest słabszy zarobek. Początkowe prace na siłę z doświadczeniem nie dają dużo pieniędzy i nie mają wysokiego poziomu znajdowanych przedmiotów. Przedmioty zdobędziemy, budując postać pod handel. Tu konieczne będzie premium zarobkowe, dzięki któremu otrzymamy o 50% wyższej wartości znaleziska. Za to gdy już dostaniemy w swe ręce spodnie Annie Oakley, pistolet Grandmonta czy nóż Bowiego, będziemy w centrum zainteresowania bogatych kupców. Trzecią moją propozycją jest stworzenie zręcznej postaci zakładającej pułapki. To chyba najbardziej uniwersalny początkowy zestaw umiejętności pozwalających podjąć się różnych prac. Budując tak postać mam i doświadczenie, i dolary, jednak mała ilość punktów życia w zasadzie wyklucza nas z zabawy na fortach. Po prostu zabraknie dla takiej postaci miejsca. Mimo dużej zręczności nie przepchamy się pomiędzy fortowymi koksami. Pewną rekompensatą mogą być pojedynki. Zręczność daje nam strzelanie i celowanie, tak przecież potrzebne przy zabieraniu resztek dolarów bobom. Niebawem zajmę się testowaniem startowych ustawień dla postaci. Jeśli macie swoje pomysły, napiszcie je w komentarzach. Uwaga, przypominam o trwającym konkursie. Pozwolę sobie przytoczyć słowa Etriel.
W związku z wprowadzeniem nowych przedmiotów kolekcjonerskich chcielibyśmy rozdać troszkę bryłek. Dla trzech pierwszych osób, które zdobędą wszystkie cztery osiągnięcia, kolekcja Marii, kolekcja Henry'ego, kolekcja Whoopi i kolekcja Johna, czeka nagroda w postaci 200 bryłek i małej niespodzianki. Link do konkursu znajdziecie w opisie filmu, a ze swojej strony cóż mogę dodać? Do dzieła, kowboje! I powodzenia! W kolejnym odcinku już za 2 tygodnie wróci temat westowej mody. Tym razem zajmiemy się ciuszkami fortowymi. Prócz tego postaram się pokazać, jaka jest różnica i jak wiele zyskujemy, pracując przy tak zwanych srebrnych pracach. Wspólnie rozwiniemy też temat jak najlepszego startu na nowym świecie. Tak? Powyższe propozycje zamierzamy rozkręcić do bardzo poważnej prędkości. Za pomoc w opracowaniu dziennikowych treści dziękuję teamowi i Wam, graczom. Bez Was to wszystko nie byłoby prawdą. Zapraszam do dalszej współpracy. W komentarzach możecie śmiało podać interesujące Was tematy. I pamiętajcie, 19 maja mamy Dzień Dobrych Uczynków, a 26 maja Dzień Matki. Podejrzewam, że co do Dnia Matki nie ma z tym nikt problemu, a co do Dnia Dobrych Uczynków, co możecie ciekawego zrobić? Pomyślcie, może omdlić kolegę, w końcu nie będzie się przejmował, że zrobi to ktoś inny, albo podkraść komuś fort, nie będzie przejmował się jego rozbudową. Pomysły zostawiam już Wam. Dziękuję bardzo. Cześć!